Odkryli świat, zmienili od korzeni do gwiazd. Sprawdzili, jak wiruje wokół ziemia i czas. Stworzyli nam w ciągu lat cały plan ważnych spraw. Zbadali nieba krąg, błękitne fale morza i ląd. Odważnie szli, jak światło, co wędruje przez noc, by spełnić sny pokoleń, co docenią ich moc. Świat dzięki nim zmienił twarz, jest jak film, który znasz, a jednak mimo to odkrywasz ciągle go. Odkrywcą być to zmieniać swoje życie co dnia. Na jawie śnić i wierzyć w to, że uda się gra.
Byli sobie wynalazcy.
Mieć w dłoniach ster, płynąc w dal, znaleźć cel pośród fal, zostawić własny ślad i ruszyć niby ptak do słońca, tak bez końca. Odkrywcą bądź, maszeruj własną drogą na szczyt. Szczęśliwie dojdź do celu i powitaj tam świt. Osiągnij cel! Osiągnij cel!
Lekarze.
Ale mnie boli głowa.
A mnie boli cały organizm.
O, ten mój reumatyzm znów się odezwał. O, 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 to pewnie przez wilgoć. No i wiek. Jak widzę, dzieci, nie jesteśmy dziś w formie.
A, tak, głowa mi pęka.
Przeziębiłam się.
Ja grając w tenisa złamałem nogę. Ja rękę.
A ty chyba napaliłeś się papierosów.
A ciebie boli brzuch, bo za dużo jesz.
Co za życie! Od zarania dziejów ludzi gnębiły ból i cierpienie. W przeszłości niezbyt wiele wiedzieliśmy o leczeniu. To też ludzie żyli znacznie krócej. Już w prehistorii.
Strasznie mnie tu boli i nie chcę przestać. Co mam począć?
Idź do szamana. On na pewno coś poradzi. Szamanie!
O,
Szamanie!
O, o co chodzi? Czego chcecie?
o, boli, boli. O, o, o.
<clears throat>
O, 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 o.
Bardzo boli?
Jak bijesz?
Już nie bije. Wciąż boli?
Tak.
Hmm, mamy problem z mózgownicą.
Z czym?
Z mózgownicą boli cię głowa.
Tyle to i ja wiem. Uleczysz to?
Oczywiście, raz, dwa.
A?
Mhm, mhm.
A co ty chcesz zrobić? Hej, nie!
Spokojnie, taki duży, a się boi. Trzeba się pozbyć włosów.
A potem? E?
Mhm. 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 Hmm, hmm, hmm. Tu cię boli? Czy tu?
Tu i tu.
Tu albo tu, zdecyduj się w końcu. Masz w głowie małe stworzonko, stąd te ciągłe bóle. Wyrzucę je z głowy.
Jak to zrobisz?
Przez małą dziurkę.
To aby dobry pomysł?
Kto tu jest szamanem?
Chyba raczej ty.
Więc słuchaj mądrego.
E, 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 e,
Ach, i na co tyle krzyku? Dalej boli?
e. Tam, gdzie zrobiłeś dziurę.
No, ale głowa nie boli. Ozdrowiałeś. Ha, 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 ha. Dokąd to?
Tak właśnie wyglądały początki medycyny.
Ale to prawda, że dziura w głowie usuwa ból?
Tak się zdarza. Myślisz, że nie boli? Tak jest. Coś ci dolega?
Oj, nie, nie, nic mi nie jest.
Medycyna zawsze ma w sobie coś z magii. W Chinach do dziś stosuje się akupunkturę, czyli nakłuwa się ciało chorego igłami. W Babilonie chętnie radzono się gwiazd, w Egipcie medykami byli kapłani. W starożytnej Grecji zaczęto podchodzić do medycyny naukowo. Jej najznamienitszym przedstawicielem był Hipokrates. Zbudował on szpital i założył Akademię Medyczną na wyspie Kos. On jako pierwszy zalecał obserwację pacjenta.
Patrzcie. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz posłuchamy pracy serca. Przyłóżcie ucho do jego piersi. Usłyszycie dźwięk podobny do otwierania i zamykania mieszka. Śmiało.
Faktycznie, wyraźnie słychać.
Flegma zalega mu w płucach. Pacjent powinien przebywać w cieple. Przynieście czym prędzej gorącą wodę.
Dzień dobry, Hipokratesie.
Masz kłopot z ręką?
Nie tak dawno, próbując podnieść głaz.
Rozumiem, zwichnąłeś ramię, to wszystko. Chodź ze mną. Usiądź. Nie będę ukrywał, zaboli, ale potem poczujesz ulgę. Kości uległy przemieszczeniu. To nic groźnego, ale nie wolno tego zaniedbywać. Ramię nastawione i po bólu.
O, o,
Pożółkła twarz pacjenta i wątroba twarda jak skała oznaczają stan zapalny jamy brzusznej. Powiedz mi, mój drogi, co ostatnio jadłeś?
No niech pomyślę. Już wiem. Prosiaka w dniu Igrzysk Olimpijskich.
Całego?
Nie był za duży. Nazajutrz jadłem kiełbaski z Salonik. W południe, a w nocy udziec barani. No i wczoraj kalmary z rusztu. <laughs> Uwielbiam kalmary. Mm.
Och tak. Ludzki organizm składa się z krwi i flegmy, żółci, czarnej żółci. Człowiek jest zdrów, gdy te komponenty znajdują się w idealnej harmonii. Humory posiadają odpowiedniki w czterech elementach: ziemi, wodzie, powietrzu i ogniu. Tak. Zjadłeś za dużo, humory nie są w równowadze. Uleczę cię, lecz musisz słuchać mych zaleceń. Najpierw oczyszczenie. Zmieszaj wodę, miód i ocet i pij przez trzy dni, plus lekki bulion. Nie będziesz ani przejedzony, ani się nie odwodnisz. Teraz upuszczę ci trochę krwi, żeby usunąć czarną żółć. To zaszczyt studiować medycynę, najszlachetniejszą z nauk. Chcę, aby każdy z was złożył przysięgę. Aristonie, przysięgam na Apollona, że kierując się mądrością i talentem, będę wypełniał swój obowiązek.
Będę śpieszył choremu z pomocą wedle mego rozeznania i chronił go od krzywdy i niesprawiedliwości. Jeśli pacjent zawierzy mi tajemnicę, nie będę jej rozgłaszał. Do jakiegokolwiek wejdę domu, w czystości i niewinności zachowam życie swoje i sztukę swoją.
Wszyscy lekarze do dziś składają przysięgę Hipokratesa. Od dwudziestu pięciu wieków. Medycyna poczyniła nieprawdopodobne postępy, ale naczelne zasady Hipokratesa stworzyły jej podwaliny i obowiązują nadal. Jak tam, kochani? Jak się czujecie? Może zmierzyć komuś temperaturę?
Nie, nie, ból ręki ustąpił.
Mnie głowa też już nie boli. A mnie przeszedł katar.
Ja mam ochotę na bieg z przeszkodami. <laughs>
A tobie żołądek przestał dokuczać?
Za, za, zapomniałem o bólu, jak ręką odjął i chyba bym już coś przegryzł. No!
Mm, gorączka nie opada. Wysiłki medyków zawiodły, Aureliuszu.
Nie mamy pojęcia, jak cię uleczyć, cesarzu.
Bezrozumni partacze. Dalej, znajdźcie innego medyka.
Słyszałem o pewnym lekarzu pochodzącym z Pergamonu. Nazywa się Galen.
Nic nie wart.
Podobno sprawdza się wyłącznie w opatrywaniu gladiatorów.
A mnie mówiono, że ma wielki talent.
Sprowadź go! Nie sprawdzisz mi pulsu, Galenie?
Nie muszę. Wiem, co ci dolega i jak ci pomóc, panie.
<laughs> Tylko tak gada, nic nie wie.
Mów, Galenie, słucham.
Zjadłeś, panie, za dużo ciężkostrawnych potraw, to tyle.
Każdemu innemu doradziłbym picie zmieszanego wina z pieprzem. Tyś, panie, wszak cesarzem.
Co z tego?
Tobie, panie, na brzuch okład przyłożę. Przyniesie ulgę.
Wróć tu jutro.
Mm.
Marku, podaj mi wino z pieprzem, jak radził.
Mhm.
Bądź pozdrowiony, Galenie. Doskonała robota. Mam się dużo lepiej.
Byłem przekonany, że okład świetnie się sprawdzi. Zwłaszcza, że jak podejrzewałem, panie, wino z pieprzem nie uszło twej uwagi.
Galen szybko zyskał sławę i bogactwo. Jako pierwszy opisał układ nerwowy oraz mózg, który jego zdaniem był siedzibą duszy. Mniemał też, iż wątroba przekształca pożywienie w krew. Jego pisma traktujące o medycynie były podstawą diagnozowania i leczenia przez ponad tysiąc lat. W czasach, które nadeszły po nim, ludzkość nękały katastrofalne w skutkach plagi. Najgorsza była czarna śmierć szalejąca po Europie w czternastym wieku.
Korzenie, jedwab i prześliczne klejnoty prosto ze wschodu.
Kiedy już powrócimy do Italii, będziemy bogaci.
Kaffa, prawdziwy skarbiec włoskiego kupiectwa. Gdy zdobędziemy to bogate miasto, zyskamy fortunę, ty i ja.
Ale nie zapomnisz się ze mną podzielić?
Skądże? Piątka! Nie zapomnę słowo.
Tak!
Jutro znowu przypuścimy szturm. W końcu się poddadzą.
Jakaś zaraza! Ciała nieszczęsnych czernieją i całe są w ohydnych krostach. Niektórych trawi niemoc.
O! Nie mamy dość ludzi, żeby atakować. Musimy wracać.
Tak, święta racja, ale pozostawimy po sobie pamiątkę. Mam pomysł. Wy dwaj, do mnie szybko! Umieśćcie ich ciała w katapultach i wystrzelcie do miasta.
Istny koszmar.
Plaga nad plagi!
Czarna śmierć!
Te pędy się wynośmy.
Po kilku tygodniach, gdy statek dopłynął do Italii, nikt na pokładzie nie ostał się żywy.
Epidemia zbierała śmiertelne żniwo w całej Europie. W Awinionie we Francji papież słuchał biskupów.
Miliony zmarłych w Italii i w Anglii. Nawet w północnym królestwie Danii. Nikt nie wie, co czynić.
Wiara, synu. Wiara przynosi zbawienie. Pielgrzymujcie do Rzymu, to was uleczy.
W drodze do Rzymu pielgrzymi umierali tysiącami. To były okrutne czasy, wojny i głód, epidemie, na które nie było lekarstwa. Patrzcie.
O, trawi cię gorączka, upuszczę krwi.
Masz gorączkę? Przeczyszczenie.
Masz gorączkę? Lewatywa.
O tak, lewatywa, puszczanie krwi, przeczyszczenie, te środki nie były zbyt skuteczne. Ale to się miało zmienić wraz z nadejściem renesansu, który z zapałem odkrywał tajniki ludzkiego organizmu. Leonardo da Vinci wiernie rozrysował schemat anatomiczny. Wezalius opublikował pracę na temat anatomii i skorygował błędy Galena. Jak zwykle na początku podniósł się lament i sprzeciw. I wtedy na scenę dziejów wkroczył Ambroży Paré, który miał odmienić los rodzaju ludzkiego.
Ambroży, Ambroży, gdzie się podziewasz?
Tu jestem.
Zmieciesz i zmyjesz podłogę. Trzeba dbać o czystość.
Tak, ojcze.
Szybko! Medyk z sąsiedztwa potrzebuje cyrulika!
No i?
Jak zwykle. Przystawiłem mu pijawki.
A one uzdrowią chorego?
Tak myślą medycy.
Też chcę być medykiem.
Drogi Ambroży, przecież ty nie masz wykształcenia i nie znasz ani greki, ani łaciny.
Trzeba być biegłym w łacinie, by leczyć?
Tak, Ambroży, żeby poprawnie nazywać organy w ludzkim ciele, a także choroby. O! Przysposobię cię do innej pracy. Zostaniesz kuchcikiem.
Kim?
Tak, co się dziwisz? Znalazłem już odpowiednie miejsce.
Ale wolę być medykiem i leczyć ludzi.
Wiem, synu, ale to niemożliwe. Medyk to nie zawód dla biedaków.
Gdzie mogę znaleźć Pola? Pola Paré.
Tam, w drugiej sali, po lewej stronie.
Dwanaście baniek, zrozumiałeś?
Tak, doktorze. Dwanaście baniek. O, Ambroży, kochany braciszku, co cię tu sprowadza? Myślałem, że pracujesz w kuchni jako kuchcik.
Aha. Nie nadaję się do tego. Wolę być medykiem.
Przecież wiesz, że to niemożliwe.
Dlaczego?
Nie znasz greki, łaciny.
No to będę cyrulikiem jak ty.
Czekaj, bo zaniedbam obowiązki.
Właśnie, chodź tu wreszcie, bo dostanę epistaksis, czy jak tam doktor mówił.
Co to znaczy epistaksis?
Krwawienie z nosa. No i sam widzisz, jak chcesz być lekarzem, nie znając łaciny.
Umiałbym wyleczyć krwawienie z nosa, nie znając tych uczonych nazw. Epistaksis też coś? Dałbym radę, Pol. Pol!
A zatem chcesz zostać cyrulikiem, powiadasz? Zgoda, ale zaczniesz jako pomagier. Potem zobaczymy.
A kiedy chcesz się pozbyć ropienia, robisz szybkie cięcie, jednym ruchem.
To ropień. Oddaję pacjenta w twoje ręce. Musisz oczyścić ranę, żeby usunąć z organizmu toksyny. Masz talent, chłopcze. Nadaję ci uprawnienia do wykonywania zawodu. Powiedz, co teraz zamierzasz?
Chciałbym ochotniczo wstąpić do armii marszałka de Montjean, który szykuje się właśnie do wojny w Piemoncie, panie profesorze. Chcę służyć rannym pomocą i tym samym nabyć doświadczenia.
Pochwalam i życzę powodzenia. Odwiedź mnie po powrocie.
Mhm.
Wiecie, te ich muszkiety to wymysł samego diabła. Straszne od nich rany. Gorsze niż po truciźnie.
Po truciźnie? <laughs> Potraktujemy rany tym, wrzącym olejem. <laughs> Będą wyć z bólu.
A nie znajdzie się coś mniej okrutnego?
Nie, niestety.
Na rany od muszkietów najlepszy jest wrzący olej. <laughs> Wrzący olej się kończy, idzie szybciej niż woda. Dziś już nic tu po mnie, zabieram się stąd.
Bardzo ci dziękuję. Czy po tym będzie mi lepiej? Nie dasz mi tu umrzeć, prawda?
Nie bój się, wyleczę cię.
A? Niby jak chcesz go wyleczyć?
Już dosyć stosowania oleju. Przygotuję miksturę. Musimy pomóc tym ludziom.
Co za miksturę?
Kilka kropelek olejku różanego, plus terpentyna do odkażania i na koniec żółtko jajka.
Żółtko jajka?
Tak, ono zagęści miksturę i łatwiej ją będzie rozprowadzać.
A jak to nic nie da?
Pożyjemy, zobaczymy.
Hmm.
I tym chcesz mnie uleczyć, nie olejem?
Nigdy więcej. <laughs>
O, co się dzieje? Czemu wstałeś?
Szybko, sprawdźmy, co z rannymi.
O, boli, cały płonę!
Od oleju, wrzącego oleju. Zaraz do ciebie wrócę. Posmarowałem cię moją maścią. Lepiej się po niej czujesz?
Tak, nic, a nic nie boli.
Widzisz? Próbujmy dalej, sprawdzajmy, porównujmy. Efekty nie każą na siebie czekać. Więc olejek różany, jajka, terpentyna, gotowe.
Co chcesz z tym zrobić?
Oczyścić rany po wrzącym oleju i leczyć je na mój własny sposób.
Ale... Hej, nie mamy prawa!
Zawsze mamy prawo nieść ulgę w cierpieniu. Taki nasz fach.
A ty, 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 co ty wyprawiasz?
Staram się im pomóc, ale dużo łagodniej, a i skuteczniej.
Skuteczniej? Nic nie jest tak skuteczne jak wrzący olej.
Ale po co żołnierze mają cierpieć bez potrzeby?
Już nawykli, jak to żołnierze. Ech, jajka? Terpentyna?
No i jeszcze olejek różany.
To niesubordynacja! Każę cię wychłostać i wtrącić do ciemnicy.
Co się tutaj dzieje?
Kapitanie, kapitanie, ci ludzie nie chcą mnie słuchać. Rozkazałem im lać na rany cierpiących wrzący olej, a oni smarują je jakąś maścią. Ranni poumierają.
Mm.
Mhm.
No, ja tak najgorzej się nie czuję.
Już jutro wracam na pole bitwy.
Hmm. Mhm. Kto jest za to odpowiedzialny?
To on, to on, to on!
Tak, to prawda, ale olej się skończył. I stąd właśnie pomysł przyrządzenia maści i jej zastosowania.
Brawo! Jak się zwiesz?
Ambroży Paré.
Dobrze się spisałeś, Paré. Udało ci się wyleczyć moich ludzi.
To nie ja, Bóg ich uzdrowił.
Od dzisiaj, Paré, jesteś głównym cyrulikiem regimentu.
Ale zaraz, co będzie ze mną, kapitanie? Był nieposłuszny, trzeba go ukarać!
Możesz się od niego uczyć. Twoim przełożonym jest Ambroży Paré.
Ranę po dokonaniu amputacji przyżegamy gorącym żelazem. To nieludzkie.
Ale inaczej żołnierz wykrwawi się na śmierć.
Krew płynie w żyłach, które są mniej więcej tej grubości.
A?
Można by je bez trudu zszyć.
Zszyć, mówisz? Dobre sobie, Ambroży. <laughs>
Już raz mi się to udało.
Co? Ośmieliłeś się szyć ludzkie żyły?
Temu psu bomba odjęła jedną łapę. Postanowiłem oczyścić kikut, a następnie zszyłem ranę.
I nie kauteryzowałeś jej?
Mm-mm.
Kto wie. Zróbmy próbę. Zobaczymy.
Dziękuję, doktorze. Noga już mnie w ogóle nie boli.
Ale ja wcale nie jestem lekarzem. Jestem cyrulikiem, przyjacielu.
Ach tak, ale znasz się na rzeczy jak mało kto.
Coś wymyśliłem. Wstań, śmiało.
Myślisz, że...
Mhm. A teraz daj mi kulę, proszę.
Jesteś tego pewny?
Mm?
To nie do wiary! Niemożliwe! Mogę chodzić o własnych siłach! Doktorze, dokonał pan cudu! Naprawdę pochwalę się wszystkim!
Nie tak prędko, usiądź! Wymyśliłem coś jeszcze.
Prawdziwy ze mnie szczęściarz!
Dałbym głowę, że widziałem, jak wczoraj kuśtykał bez nogi. Hm. Przeszło na mnie.
Ambroży, słyszałem wiele dobrego o twojej pracy. Nie chcesz wrócić i pracować dla mnie?
Ależ tak, bardzo chętnie. Nie jednego muszę się jeszcze nauczyć.
Paré zaszedł bardzo daleko. Był pionierem medycyny eksperymentalnej i wielce zdolnym chirurgiem. Swoją wiedzą chciał się dzielić ze wszystkimi.
To nie do przyjęcia. Ten balwierz.
Ten Ambroży Paré zaczął wydawać te swoje uczone bzdury. Po francusku, nie po łacinie. Kolejny szarlatan, który mieni się znawcą medycyny. To dla naszej profesji zniewaga.
Gourmelen ma rację.
To prawda.
Skandal nad skandale.
Ma czelność twierdzić, że jest w stanie zszywać ludzkie żyły. My wszak z powodzeniem kauteryzujemy od pięciu stuleci.
Musimy działać.
Tak, i to niezwłocznie.
A czym to święte oburzenie zaowocowało?
Ambroży! Król Henryk chce, byś był jego chirurgiem. Ty, co miałeś być kuchcikiem, będziesz chirurgiem na dworze.
Ambroży szybko stał się sławny. Dokonał wielu ważnych odkryć, choćby antyseptyków na długo przed odkryciem mikrobów. Nazywa się go ojcem współczesnej medycyny. Po śmierci Ambrożego Paré inny słynny lekarz Harvey szczegółowo opisał układ krwionośny, lecz jak to zwykle bywa, głupcy bronili się przed postępem.
Panowie, ten tak zwany krwiobieg, o którym prawi Harvey, to wymysł szaleńca. Banialuki, kompletnie dla medycyny nieprzydatne, stek bredni, niemądrych, absurdalnych i rzekłbym nawet nadzwyczaj szkodliwych.
Owym uczonym doktorem, który wygłosił to słynne zdanie, był nie kto inny jak Guy Patin. Nie mylicie się, to on. Był ówcześnie dziekanem Paryskiej Akademii Medycznej. Po raz kolejny możecie się przekonać, że bycie odkrywcą to nie lada wyzwanie.
Odkrywcą być,
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie wydawcy Hipokampus Spółka z o o. Master Film. Reżyseria Elżbieta Jeżewska. Dialogi Dariusz Dunowski. Dźwięk Urszula Ziarkiewicz. Montaż Paweł Siwiec. Kierownictwo produkcji Romuald Cieślak. Teksty piosenek Andrzej Brzeski. Opracowanie muzyczne Piotr Gogol. Wystąpili Stanisław Brudny, Waldemar Barwiński, Wojciech Paszkowski, Janusz Wituch, Cezary Kwieciński, Joanna Budniak-Feliks, Joanna Pach, Marcin Hycnar, Paweł Szczesny, Andrzej Mastalerz, Andrzej Gawroński, Jarosław Domin. Śpiewała Katarzyna Łaska.